Stół stojący w gabinecie dyrektorów MuzeumLiteratury imienia Adama Mickiewicza pochodzi z XIX wieku, jest bogato intarsjowany we wzory roślinne z girlandami, ale był kupiony w Desie w połowie lat 60., zatem nie znamy jego historii. Natomiast znamy historię bardzo wielu innych obiektów, jakie znajdują się w naszym muzeum, ale trzeba zacząć od tego, że myląca jest trochę nazwa naszej instytucji. No bo MuzeumLiteratury to co to może być? Książki i rękopisy. Otóż okazuje się, że nie. I jest to czasami duża niespodzianka dla naszych gości. Zbiory nasze zostały zgromadzone głównie dzięki działalności dwóch legendarnych poprzedników moich, dyrektora Adama Mauersbergera, który od połowy lat 50. do końca lat 60. prawie był dyrektorem muzeum, i Janusza Odrowąż-Pieniążka, który był dyrektorem przez lat 38. Wtedy też muzeum, które było pierwotnie Muzeum Adama Mickiewicza, przekształciło się w MuzeumLiteratury. I wtedy też nasze zbiory zaczęły być coraz bardziej bogate i zróżnicowane. Gabinet dyrektorów MuzeumLiteratury gościł bardzo wielu wybitnych twórców, ponieważ MuzeumLiteratury to jest także miejsce, w którym twórcy żyjący się pojawiali i pojawiają nadal. Zapewne mógł bywać tutaj w dawniejszych latach Wojciech Młynarski, ponieważ wiemy, że był entuzjastycznym fanem naszego muzeum i pojawiał się wraz z córkami na naszych wystawach. Za czasów mojej kadencji miałem zaszczyt gościć przy tym stole Andrzeja Stasiuka czy Olgę Tokarczuk, jeszcze zanim została naszą cenioną noblistką. Przy stole tym obraduje Komisja Zakupów naszego muzeum. To jest takie ciało, które decyduje o przyjęciu do zbiorów rozmaitych oferowanych nam, czy to w darach, czy poprzez sprzedaż artefaktów. Decydowaliśmy tutaj o przyjęciu bardzo ciekawych rzeczy, ale najciekawsze są takie zbiory, które trafiają do nas w sposób niezwykły. Na przykład mamy dział foniczny, o dziwo, w MuzeumLiteratury, gdzie zapisane są głosy pisarzy, artystów, ale też obrazy z nimi związane, obrazy ruchome, wideo. Mamy w tych zbiorach wszelako także głos Józefa Piłsudskiego nagrany i znowuż trudno powiedzieć, w jaki sposób do nas trafił.
Zdarzało się, że przychodził do nas do muzeum Henk Preme, holenderski przyjaciel, a potem spadkobierca Mirona Białoszewskiego, i przynosił w takich torebkach foliowych rozmaite nagrania, które Miron Białoszewski czynił, przygotowując się do pisania swoich tekstów. I Hank Preme mówił, no proszę, przywiozłem wam dzisiaj to i tamto, z pewnością wam się przyda. Zdarzyło się też kiedyś, że pewna znana reporterka przyniosła nam w darze rękopis Jerzego Andrzejewskiego, zostawiła na portierni, właściwie nie mówiąc, o co chodzi, i wyszła. Potem trzeba było szukać darczyńcy. Oprócz działu fonicznego i działu rękopisów mamy też zbiory sztuki, które przechowuje dział sztuki. To są grafiki, to są obrazy, przede wszystkim związane z XIX wiekiem i przełomem wieku XIX-XX, czyli z okresu Młodej Polski, ale też mamy ciekawe zbiory współczesne. Tutaj wspomnieć trzeba największy na świecie zbiór grafiki Bruno Schulza, ale też bardzo ciekawą kolekcję prac plastycznych Jana Lebensteina. Mamy też i bibliotekę pełną zbiorów XIX-wiecznych, też związanych z wielką emigracją, z Adamem Mickiewiczem, ale i wielkie przekazane nam biblioteki pisarzy takich jak Tuwim czy Dąbrowska, czy Melchior Wańkowicz. W dziale dokumentacji znajdują się fotografie i to od tych najbardziej drogocennych XIX-wiecznych dagerotypów związanych jeszcze z rodziną Mickiewicza, aż po współczesne fotograficzne kontrafekty naszych pisarzy. I tu też zdarzają się przygody rozmaite. Na przykład wiadomo było trochę w formie plotki, trochę w formie takiej wieści niepotwierdzonej, że istnieje album ze zdjęciami Tadeusza Gajcego. I nam się udało, dzięki oczywiście wsparciu dobrych ludzi i bardzo znanych, wybitnych literaturoznawców, dotrzeć do tego albumu i co więcej przekonać rodzinę do tego, aby ten album znalazł się w naszych zbiorach. Muzeum jest miejscem, w którym opiekujemy się zbiorami. One muszą być zadbane, one muszą być zakonserwowane, a my jesteśmy strażnikami tych rzeczy dla przyszłych pokoleń.